Jezus zawojował świat. Dziennie w zeszłym roku było ochrzczonych osiemdziesiąt dwa tysiące osób. Żadna religia nie rozwija się tak dynamicznie jak chrześcijaństwo, a katolicy są największą grupą chrześcijańską. Mówię to po to, żebyście, pamiętając o tym i biorąc się za wychowanie nowego pokolenia, byli dumni. Kochani, to jest wielka spuścizna, to jest wielka tradycja, kultura na tym stoi. I nie dajmy się zagonić żadnym, nie wiem, stacjom telewizyjnym, internetom, plotkom, rozmowom z ludźmi pogubionymi. Nie dajmy się w kozi róg zagonić. Jak w kozi róg zagonić jedną trzecią ludzkości? Pierwszym problemem jest zagubienie tożsamości duchowej Polaków. To, o czym mówiłam, mamy wielką spuściznę, wielką tradycję, duma powinna nas rozpierać i chęć pracy w tej niwie Bożej. A my wystraszeni, pogubieni, opiłowywani, nie, niepewni swojego, nawet nie zawsze znający skarbnicę całej tradycji katolickiej, gdzieś tam chowamy się po kątach. Druga kwestia to są media. Media, żeby to było jasne, to jest błogosławiony wynalazek ludzkości. Kościół to doceniał zawsze. Telewizja watykańska, nie wiem, czy Państwo wiedzą, to była trzecia telewizja w Europie. Wczesne lata czterdzieste, jeszcze Włochy nie miały telewizji, a Watykan już tak. Jakże ważna wulgaryzacja polskiego domu i polskiej przestrzeni społecznej. I też nie będę, niech się nikt nie poczuje, zwłaszcza wulgaryści praktykujący. Przecież katolicy też to robią. W każdym domu prawie, prawie, nie w każdym, ale prawie w każdym się zdarza. Więc też nie chodzi o takie pokazywanie palcem, nie wyśmiewanie kogoś, ale chodzi o wiedzę, bo jest bardzo konkretna z zakresu psychologii, psychiatrii nawet, prawa, medioznawstwa, jak to wszystko zadziałało, dlaczego jest tak, z propozycją też jak wyjść z tej sytuacji. Jeśli chodzi o tę, tę pierwszą kwestię, zagubienie tożsamości duchowej Polaków. Będę wdzięczna, jeśli z taką refleksją, z taką może metaforą Państwo zostaną w głowie wychowania jako pakowania walizki. Dziecko lat osiemnaście, symboliczny wiek oczywiście, na progu waszego domu. I wszystko dajecie, i edukację, i ubraliście, i wykarmiliście, i zadbaliście o różne rzeczy. A matka Urszula Leduchowska, święta Polska, mówi: jeżeli rodzice nie dali dziecku Boga, nie dali mu niczego. Niczego. Bez względu na to, jak zabezpieczycie luksusy wychowania, edukacji, posiłku, ubioru, czego tam jeszcze, Rozwijania talentów licznych waszych dzieci nic nie dacie im. Jeśli w tej walizce nie będzie różańca, Biblii, książeczki do nabożeństwa, dziesięciu przykazań na dowolnej kartce wypisanych i zapamiętanych, pacierza codziennego, nic nie damy. Mówię o sobie też jako matka trójki dzieci. Nic nie damy dzieciom, jak Boga nie damy. Więc y, waż, ważne jest to, żeby, y, żebyście mieli, drodzy Państwo, świadomość, że wszystko, co robicie, najdrobniejsza sprawa, najdrobniejszy gest, najdrobniejsza troska, modlitwa za dzieci, przykład życia, zabieranie do kościoła, tłumaczenie prawd wiary, towarzyszenie tym malutkim zwłaszcza. To poko- będzie pokolenie zdrajców, tak nas oceni historia. Jeżeli Polacy współcześni nie będą w stanie tradycji tysiąca lat wielkiej chrześcijańskiej kultury przekazać kolejnemu pokoleniu. Tylko dlatego, że to pokolenie ma komóreczkę, komputer, laptopa i powywracane w głowie przez ideologię. To my mamy pilnować, to my jesteśmy świadectwem. Ogromnie to ważna rzecz. Na kolana przed Bogiem. Polska będzie wielka, ale na kolanach tylko przed Bogiem, przed nikim, ale przed Bogiem zawsze na kolanach. I wtedy ta sztafeta pokoleń przejdzie tak, jak być powinna i zdacie swój egzamin. I nie będziemy się przed Bogiem rumienić, cośmy zrobili z własnymi dziećmi, z, z młodzieżą. Jak to ja postaram się po południu jakoś tak refleksję konkretną mieć, żeby Państwa zachęcić. I y, refleksja druga z tych trzech obiecanych na koniec. Kwestia mediów, moi drodzy. Ogromny temat do przegadania. Tak jak powiedziałam, bez gderania, bo nie o to nam chodzi. Chodzi nam o jakieś pomysły, jak sobie poradzić w dobie medialnej, jak przekonać dzieci i młodzież, że mogą korzystać, ale żeby wiedzieli jak. To tylko takie dane dla Was chwilę, żebyście mieli, moi drodzy, jakąś refleksję. Przeciętny Polak trzy minuty dziennie rozmawia z każdym ze swoich dzieci. Trzy minuty dziennie. Jak Państwo jesteście rodzicami dwójki, to aż sześć minut dziennie Państwo poświęcają na rozmowę. A jak macie może czwórkę, rekordziści, o, dwanaście minut dziennie Polak w rozmowie z, ze swoją czwórką dzieci. Tymczasem tenże przeciętny Polak, dorosły, o nich mówimy, spędza trzy do czterech godzin dziennie przed telewizorem w tygodniu, a siedem do ośmiu godzin w weekendy. A w ogóle przed ekranami ponad dziesięć godzin dziennie na dobę, średnio dorosły Polak. Oczywiście praca w to wchodzi, rozumiemy inne rzeczy, ale ja chyba nie muszę <laughs> komentować tych proporcji. O to właśnie chodzi. I jeszcze jedna informacja, bo o mediach będzie sporo konkretnie i będzie taki plan, powiedziałabym, moim zdaniem bardzo rozsądny, który, który przygotowali medioznawcy dla Was, więc ja się tą wiedzą podzielę. Więc moi drodzy, tylko jeszcze jedna informacja, tak żeby coś w głowie zostało z tej, z tej naszej refleksji. Yy, maleństwa. Mówimy o dzieciach maleńkich do półtora roku.
osiem szesnaście miesięcy, co mówią naukowcy? Jeżeli dziecko w wieku ośmiu do szesnastu miesięcy ma czytane książki, kiedy się z nim rozmawia, skupiając wzrok na nim, całą swoją uwagę, ma bardzo wysoki poziom potencjału, jeśli chodzi o sferę języka. Tak ważną dla człowieka w ogóle, to nie ma człowieczeństwa, tak? To wydawanie dźwięków dzikich to zwierzęta, a, a człowiek ma swoją mowę. Więc y, można zafundować swojemu, przez czytanie, uważne takie opowiadanie, przez relacje z dzieckiem zafundować luksusowy start w rozwój dzieciństwa. Natomiast dzieci, które w wieku, mówimy o miesiącach, osiem szesnaście, wychowywane są bez książki i bez rozmowy, natomiast mają w łapce telefon, już bajeczki puszczane, już jakieś media obrazu, mają, i teraz mówię to stanowczo, odpowiedzialnie, pokażę Państwu źródła, kto by miał wątpliwości. Mają, uwaga, stwierdzone upośledzenie rozwojowe. Słyszycie to? Mali Polacy. Upośledzenie rozwojowe w sferze języka. Moi drodzy, kontekst duchowy wulgaryzacji. Demony są nieme. Diabeł nie ma możliwości w żaden sposób wydostania się na świat, jeżeli nie damy mu my furtki, jeżeli nie otworzymy jakiejś okazji, żeby działał. To człowiek tutaj jest w pewnym sensie drzwiami pomiędzy dobrem a złem. Otworzysz je, będzie zło na świecie, zamkniesz, nie będzie. I dokładnie tak działa ludzka mowa. Język wulgarny jest językiem demonów. Nie znajdziecie żadnego takiego słowa w Biblii ani w nauczaniu Kościoła. Zawsze słowa przekleństwa były po stronie ciemności. Więc jeśli my, katolicy, praktykujący zwłaszcza, którzy przyjmujemy tymi samymi ustami Komunię Świętą i mówimy naszym dzieciom, że je kochamy i generalnie jesteśmy y, y, otwarci na, na życzliwość, prawda, rozmawiamy ze sobą. Jeżeli my równolegle będziemy przeklinać, używać wulgarnych słów, zwłaszcza przy naszych dzieciach, przy naszych rodzinach, no to wtedy diabeł dostaje okno. On się wydostaje na, na zewnątrz, używa waszego ciała, waszych ust, żeby działać. Jeżeli tego nie robicie, nie pozwalacie mu, jest nieme. To